Kazik i przytulny kocyk. Czy kiedykolwiek bałeś się zasnąć sam w swoim pokoju? Kazik, chłopiec taki jak ty, miał dokładnie ten sam problem. Kazik mieszkał w przytulnym mieszkaniu z mamą i tatą. Jego pokój był pełen kolorowych zabawek, a na ścianach wisiały rysunki, które sam namalował. Mimo tego, że jego dom był bezpieczny i pełen miłości, Kazik nie lubił chodzić spać. Każdego wieczoru, gdy nadchodził czas na sen, Kazik czuł się niespokojny. Nie podobało mu się leżenie samemu w łóżku. Nie chciał gasić światła i często budził się w nocy z krzykiem, potrzebując bliskości rodziców. Niespodziewane odkrycie. Pewnego wieczoru, gdy Kazik znów nie chciał iść spać, mama usiadła obok niego na łóżku i powiedziała: Kaziku, mam dla ciebie coś specjalnego. Z szafy wyjęła mięciutki, kolorowy kocyk. To jest przytulny kocyk, jest magiczny i pomoże ci czuć się bezpiecznie i spokojnie przez całą noc. Kazik spojrzał na kocyk z ciekawością. Był miękki jak chmurka i miał piękne wzory w kształcie gwiazdek. Mama powiedziała, że ten kocyk ma moc przytulania i ochrony przed nocnymi strachami. Kazik postanowił spróbować. Samodzielne zasypianie. Tej nocy Kazik położył się do łóżka, trzymając przytulny kocyk mocno przy sobie. Mama zgasiła światło, a Kazik poczuł, jak kocyk delikatnie go otula. Mimo to wciąż czuł się niespokojny. Próbował zamknąć oczy, ale myśli o ciemności i samotności nie dawały mu spokoju. Nagle usłyszał cichy szept. Kaziku, jestem tutaj, aby cię chronić, powiedział kocyk. Nie musisz się bać, jestem z tobą. Kazik otworzył oczy szeroko ze zdumienia. Czy to kocyk naprawdę do niego mówił? Postanowił zaufać magicznemu kocykowi i spróbował jeszcze raz zasnąć. Przezwyciężenie lęków. W środku nocy Kazik obudził się z krzykiem. Miał straszny sen o potworach pod łóżkiem. Jednak tym razem, zamiast biec do pokoju rodziców, przytulił mocniej swój kocyk. Kaziku, to tylko sen. Potwory nie istnieją. Jesteś bezpieczny. Usłyszał cichy głos kocyka. Kazik poczuł, jak strach powoli ustępuje, a jego serce bije spokojniej. Zasnął znowu, tym razem bez lęku. Każdej nocy Kazik coraz bardziej ufał swojemu przytulnemu kocykowi. Zasypiał szybciej, rzadziej budził się w nocy. A jeśli już się obudził, kocyk pomagał mu znowu zasnąć. Po kilku tygodniach Kazik zauważył, że nie boi się już ciemności ani samotności w łóżku. Pewnego ranka, gdy Kazik obudził się wypoczęty i szczęśliwy, mama zapytała: Jak się spało, Kaziku?
Chłopiec uśmiechnął się szeroko i odpowiedział: Dzięki przytulnemu kocykowi spałem całą noc, już się nie boję. Kazik nauczył się, że z pomocą przytulnego kocyka może pokonać swoje lęki i spać spokojnie. Zrozumiał, że czasem wystarczy mała pomoc, aby poczuć się bezpiecznie i pewnie. Teraz, gdy kładzie się spać, wie, że nie jest sam, a jego magiczny kocyk zawsze go ochroni. Drogi czytelniku, czy masz coś, co pomaga ci czuć się bezpiecznie w nocy? Może to jest ulubiona zabawka, kocyk, a może coś innego. Pomyśl, jak możesz wykorzystać tę historię Kazika, aby lepiej radzić sobie z własnymi lękami. Pamiętaj, że zawsze jest ktoś lub coś, co może ci pomóc poczuć się lepiej. Kazik nauczył się, że z pomocą przytulnego kocyka może pokonać swoje lęki. Ty również możesz znaleźć coś, co pomoże ci czuć się bezpiecznie i spokojnie. Pamiętaj, że nie jesteś sam i zawsze jest ktoś, kto może cię wesprzeć.